Hej, hej! Jest strasznie ciepło, wiem, że to jeszcze nie są upały, ale już jest dosyć ciężko z tym żyć. Chociaż przyznaję się, że w zeszłym roku chyba cierpiałam bardziej, pomimo że miałam podobną masę ciała <clears throat> w zeszłym roku, a jednak teraz mam wrażenie, że znoszę to trochę lepiej, chociaż straszliwie się pocę. Od samego rana pocę się. Jestem osobą, przynajmniej byłam do tej pory osobą, która bardzo mało się pociła. Znaczy dalej się nie pocę pod pachami, ale poci się moja twarz i kark. Bardzo poci mi się głowa, po prostu. To jest dziwne, nigdy czegoś takiego nie miałam w całym swoim życiu. Rano pojechałam sobie na basen. To był bardzo dobry pomysł, ponieważ jak się obudziłam taka spocona i potem weszłam do takiego chłodnego basenu, chłodniejszego niż temperatura na zewnątrz. Popływałam owszem, tam w tym basenie też się zgrzałam troszeczkę, ale mniej i nie czułam tego potu. Trochę mnie bardziej denerwuje uczucie potu niż sam pot, niż fakt, że się pocę, bo to, że się pocę, jest dobrym znakiem. To znaczy, że się oczyszczam, to znaczy, że zachodzi spalanie w moim organizmie, jeżeli pocę się sama z siebie, bez wysiłku. Popływałam sobie i zrobiłam sobie w wodzie siawasany. Dzięki temu, że byłam sama na basenie, tam co prawda jeden tor był zajęty, ale no potem były dwa na sam koniec, ale praktycznie basen cały dla mnie. Więc zeszłam sobie na boczek i rozłożyłam się w wodzie. Ojejku, jakie to było cudowne. Czułam, jakbym lewitowała. Super przyjemne, bardzo polecam tak się położyć na wodzie i tak podryfować przez chwilkę. Całkowicie rozluźnić mięśnie, ręce, nogi. Niesamowite uczucie i gdybym miała możliwość i miała jakiś mały basenik, bo żeby tak się unosić na wodzie, to ja dużo nie potrzebuję. Wystarczy, że tyle będę miała tyłek od ziemi, od dna. Już dam radę się jakoś tak utrzymać na tej wodzie. Już próbowałam kiedyś w takim brodziku 10 cm, nie dobra, 10 bez przesady. No ale z 30 cm wody, może trochę więcej. 50? To już sporo. W takim brodziku dla dzieci typowo, kurczę. No miałam tam wody do połowy łydki, więc to dużo nie było. Jak ja mam 1,66 m, nie? I tak właśnie poleżeć, podryfować. Dawno już tak nie dryfowałam. Super przyjemne, tak zamknąć oczy albo patrzeć, czy się gdzieś nie odpływa za daleko.
I po prostu wyluzować. Super. Polecam. Teraz zabieram się za obiad. Z racji tego, że mam już gotowy, to mogę Wam pokazać, co to jest. Zupa marchwiowo-cebulowa z tahini. Jak spróbowałam, to jest akurat porcja dla mojego chłopaka, jest trochę większa. Jak spróbowałam tej zupy, to smakuje mocno tahiną, czyli <laughs> można by powiedzieć, że jest to bardziej zupa chałwowa. A dzięki temu, że ma w sobie marchewkę, jest dosłodzona, więc naprawdę taka zupka chałwowa. Ogólnie tahini nie jest dla osób, które nie lubią chałwy, bo ma bardzo mocno chałwowy smak. Ja uwielbiam, a jednak od pewnego czasu miałam taką awersję do niej. Więc takie dodatki w formie tej tahiny, czyli niesłodkie, są fajne. Przypominają mi o tym, że lubię chałwę, a jednocześnie to jest taka dozwolona chałwa, taka legalna. To zabieram się za obiad. Już czas. Do następnego.